Kamisia ma założone słuchawki z muzyką na full i ja będę mówił słowa, a Kamisia musi je odgadnąć. Samochód.
Poduszka.
Samochód.
Kołdra. Jeszcze raz.
Samochód.
Czemu? Czemu?
Czemu? Dobra, to ko- kolejna. Telefon. <laughs> Telefon.
Telefon?
No, dobrze, no.
Tak? <laughs>
<laughs> Samolot.
Samochód.
Samolot.
Samochód.
Samolot.
Samochód.
Samolot.
Samolot.
Dobrze.
Tak?
Dobra, jest teraz zamiana, teraz ja mam słuchawy. Ale jest głośno. Lala. Uuu, la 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 la.
Rzodkiewka.
Rzodkiewka.
Co? Skąd wiedziałeś?
A ja jestem dobry, bo umiem dobrze wyczytać.
Kwiaty.
Kwiat.
Y.
Kwiat.
Kwiaty.
Kwiatek.
Y, kwiaty.
Kwiatki. Kwiaty.
<laughs> Kwiaty, no.
Kwiaty. Dobrze?
Szafa.
Drzewa.
Szafa.
Drzewo.
Szafa.
Krzak.
Szafa.
Szaf. Szaf.
Szafa.
Sz.
No. Szafa.
Szafa.
No.
No.
Dobrze. Koszulka.
Rurka.
Koszulka.
Z kremem. <laughs> Co?
Rurka z kremem. Koszulka.
Ku.
Ko.
Ko.
Koszulka.
Coco Chanel? <laughs> Co? Co ty mówisz?
Koszulka.
Nocnik.
Koszulka. <laughs>
<laughs>